Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W tym odcinku zaprezentuję wam plugin na misje serwerowe z serwera Anarchii z trybu Box P V P. Plugin będziecie mogli pobrać po wbiciu określonych wymagań, które znajdziecie na końcu filmu. Użytkownicy z rangą Premium mogą właśnie od teraz pobrać ten plugin w tym momencie, a ja nie przedłużając zapraszam was do oglądania. Ok, jak widzicie, znajdujemy się na naszym serwerze testowym, gdzie zaprezentuję wam działanie właśnie takiego pluginu. Jest to oczywiście mapka tutaj z serwera Anarchii z trybu Box P V P, ze starszej w sumie edycji, nie z tej nowej. No i co? Ja na potrzeby tego filmu stworzyłem sobie N P C tutaj z misjami serwerowymi, takich na Anarchii. Jeżeli nie wiecie, jak N P C takiego stworzyć, to w tym momencie na ekranie wyświetli wam się filmik, który po prostu będziecie mieć poradnik, jak stworzyć takie N P C-ty oraz jak dodać takie komendy do danego N P C-ta. Mam nadzieję, że ten poradnik wam się przyda. Myślę, że jak najbardziej będzie zrozumiały dla was, ponieważ nie jest to nic trudnego. Ja tutaj oczywiście już N P C-ta sobie przygotowałem. Klikam sobie prawym i otwiera nam się G U I tutaj z misjami serwerowymi. To G U I jest odwzorowane tak, jak jest na Anarchii, więc tutaj nie ma zbyt jakichś wielkich szczegółów. Mamy informacje o codziennych misjach. Misje, jakie mamy pierwsze, czyli wykopanie miliona bloków. Aktualnie wykopano czternaście bloków. Informacje też znajdziecie, jaką tutaj nagrodę otrzyma cały serwer, czyli wykonując to zadanie otrzymamy Turbo Drop. Na potrzeby tego filmu jest po prostu ustawiona inna komenda, żeby było to widoczne. I mamy informację na samym dole, ile brakuje nam jeszcze wykopanych bloków. Tutaj po prawej stronie zrobiliśmy inne zadanie, czyli postawienie stu cobwebów. I aktualnie mamy postawione cobwebów dwanaście, brakuje nam jeszcze osiemdziesięciu ośmiu, aby wykonać misję. Po prawej stronie mamy informację, że zadanie trzecie już zostało wykonane i ja wykonałem je po prostu na potrzeby tego filmu, żebyście widzieli, jak to wygląda. Natomiast weźmy sobie teraz a, te cobweby w ekwipunku i po postawieniu jednego mieliśmy przed chwilą dwanaście, postawimy, mamy trzynaście. Licznik regeneruje się tutaj, aktualizuje, przepraszam, nie regeneruje, tylko aktualizuje się na bieżąco i możecie sprawdzić to za każdym razem, czyli po postawieniu tych cobwebów, które teraz powinno być już ich o kilka więcej, mamy dwadzieścia trzy cobweby i pokażę Wam teraz, jak wygląda w sumie wbicie takich stu cobwebów. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś w sumie długo trwało, jeżeli nie, to po prostu montażyści tutaj zrobią timelapse. Zobaczmy, ile ich jest, sześćdziesiąt dwa, więc jeszcze trochę zostało. Mam nadzieję, że to w miarę szybko pójdzie. Staram się do Was klikać w miarę szybko. Weźmy sobie to naprawmy, żeby to było w miarę ok. osiemdziesiąt osiem cobwebów, czyli jeszcze dwanaście. Zniszczmy sobie kolejne bloczki. Tu też, jak widzicie, wykopane bloki mamy tutaj naliczone, mamy już sto. Mieliśmy przed chwilą mniej, nie pamiętam niestety, ile tam dokładnie było. dziewięćdziesiąt sześć cobwebów, czyli teraz muszę postawić, e, cztery cobweby, aby wykonało nam się zadanie. Czyli natomiast stawiamy sobie trzy i cztery. Mamy informację, że misja postawienia stu cobwebów została ukończona. Wchodzimy do G U I i również zadanie drugie mamy informację, że zostało już wykonane. Natomiast zadania resetują się po ustalonym czasie z konfigu. Funkcję taką widzicie teraz na ekranie filmu i jak to wygląda. Myślę, że nie jest to jakieś dość trudne, ponieważ w konfigu Ripa, czyli twórca tego pluginu, opisał Wam całe działanie tego pluginu. Myślę, że będzie to dość proste, jeżeli nie, oczywiście no to na naszym Discordzie jak najbardziej w tym pomożemy. Zadania możemy ustawić różne. Na ekranie teraz zobaczycie zadania, jakie można sobie ustawić. Oczywiście można to ustawić pod specyficzne bloki, czyli a właśnie tak jak na przykład cobweby, można ustawić pod wszystkie bloki, czy też mm, położenie jakichś innych bloków. No sami musicie się pobawić, ponieważ naprawdę jest troszeczkę funkcji tych, które znajdą się w konfigu i można się tam fajnie pobawić.
Natomiast co, jeżeli plugin chcecie oczywiście pobrać, to na Discordzie naszego serwera znajdziecie taki plugin do pobrania. Wymagania, które są do pobrania, macie teraz na ekranie. Po wpisiu tych wymagań plugin trafi na strefę darmową, a na strefie premium plugin jest już całkowicie pobrania za darmo, więc zachęcam do kupna strefy premium. No i co, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!